M K S Zagłębie kropka P L. To my, wierni kibice Zagłębia.
Druga przerwa reprezentacyjna, drugi pit stop. Po jedenastu kolejkach Zagłębie Lubin zajmuje szóstą lokatę w tabeli P K O Bank Polski Ekstraklasy. Nad tym, jak prezentowali się do tej pory Miedziowi, rozprawiać będziemy w pięćdziesiątym siódmym epizodzie podcastu M K S Talk, w którym rozmawiać będziemy w składzie Filip Trokielewicz oraz Chciałbym, żebyśmy zaczęli naszą rozmowę, Paweł, od tematu, który wywołali nasi słuchacze pod poprzednim odcinkiem podcastu M K S Talk, mianowicie stawianie na młodzież w tym sezonie przez Zagłębie Lubin.
Paweł Junory.
Pojawiają się takie zarzuty ze strony kibiców, że nie ma tego dopływu z drugiej drużyny, natomiast myślę, że my jesteśmy raczej co do tego zgodni, że trener Waldemar Fornalik wie, co robi i Bartłomiej Kłudka rozpoczął ten sezon w wyjściowym składzie, później tak naprawdę przez swoją trochę głupotę utracił miejsce w podstawowym składzie, niemniej jednak te szanse dostawał. Tomek Pieńko z kolei raz wychodzi w podstawowym składzie Zagłębia Lubin, raz um, siedzi na ławce rezerwowych, niemniej jednak ja będę stał przy takiej opinii, że mimo wszystko uważam, że to jest dobra droga, którą powinno podążać Zagłębie Lubin. Nie ma e, grania w podstawowym składzie za to, że masz w metryce rocznik zero cztery czy zero dwa, tylko po prostu musisz być gotowy na to, a spoglądając na to, jak prezentują się też rezerwy Zagłębia Lubin, no to wydaje mi się, że nie wszyscy kibice śledzą na bieżąco te spotkania, nie ma się też czemu dziwić, ale na ten moment nie ma tam zawodników gotowych stricte do tego, żeby wejść na przykład do wyjściowego składu Zagłębia Lubin i zacząć e, wzmacniać tę rywalizację. Po prostu to jest proces, który potrzebuje czasu, natomiast myślę, że to jest trochę argument, który można zbić właśnie w ten sposób, że ci zawodnicy do tej pory, przynajmniej z tego, co my ich obserwujemy, nie są na to gotowi.
Zawodnicy Zagłębia, ci młodzi, którzy jak na razie grają w grupach młodzieżowych, no chyba nie wszyscy jeszcze są gotowi na to, nie tyle by grać w pierwszym zespole, co nawet z nim trenować. No niestety, ale u nas troszeczkę Zagłębie Lubin stało się zakładnikiem tych planów, tez, które mm, samo wygłaszało, mm, tych właśnie założeń, które, które nakreśliło, no bo tak naprawdę bardzo często mm, ci gracze, którzy nawet debiutowali w pierwszym zespole, no nie nadawali się do tego, żeby jakkolwiek w tym zespole funkcjonować i powinniśmy sobie zadać pytanie, czy ten model, który funkcjonuje obecnie, czyli gra dwóch, trzech, czterech piłkarzy z jednego rocznika, bądź tam różnica jednego roku między nimi jest, czy też walimy hurtowo i po prostu potem odnajdujemy tych tych chłopaków w trzeciej, czwartej lidze albo nawet już nie grających w piłkę, bo, bo nawet ci zawodnicy, którzy debiutowali za pierwszej kadencji trenera Piotra Stokowca, no już w tym momencie niektórzy kończą karierę, mimo tego, że są jeszcze, jeszcze przed trzydziestką i nawet, a od kilku lat ciężko tą przygodę z piłką już nazwać karierą, więc uważam, że we wcześniejszych latach zbyt łatwo zawodnicy otrzymywali szansę, przez co cały ten model no, delikatnie psuł się, bo tak naprawdę taka, taki przekaz szedł w, w świat, że okej, nie muszę się nie wiadomo jak napocić, bo no, tutaj wszyscy młodzi dostaną szansę, no i tak naprawdę nie, prędzej czy później wejdę do zespołu. A tutaj jednak też trener Fornalik bardzo mądrze zaczął no, wybierać tych, którzy są najlepsi, nie tylko naj, najmłodsi, że tylko są z akademii. Myślę, że na dłuższą metę to rozwiązanie, które mamy wprowadzone obecnie, będzie lepsze, ponieważ lepiej mieć trzech, czterech piłkarzy, którzy mają duży potencjał sprzedażowy, którzy są w stanie się rozwijać i przynieść klubowi coś dobrego sportowo i finansowo, niż przełożyć tutaj cały tabun młodych zawodników, którzy sportowo się nie nadają, obniżyć wartość sportową drużyny, bo nawet te lepsze jednostki przy, przy całości drużyny, która jest niezbyt dobra, no oni nie będą się tak, tak harmonijnie rozwijać. No niestety, gdzieś Krzysiek Stanowski chyba jakiś czas temu na swoim Twitterze wskazał taką rzecz, że zawodnik, który pójdzie do niższej ligi, no nawet jeśli jest dobry, no to, to, to będzie do niej tak bardziej dorównywał niż ją przerastał. No i to też jest taki case Wieczystej Kraków, czy nawet K T S-u weszło, choć wiadomo, że tutaj troszeczkę inne, inne realia. No i, i tutaj to samo jest z młodymi zawodnikami. Oni, ci najlepsi będą się lepiej rozwijali przy dobrych graczach doświadczonych z Polski bądź z zagranicy, niż po prostu przy innych rówieśnikach. Więc lepiej mieć kilku, kilku takich lepszych młodzieżowców z akademii niż mieć cały tabun. To jest, to jest akurat moje zdanie, ale myślę, że jest to taka taka bardzo realne, rozsądne podejście do, do tego, jak powinien funkcjonować ten zespół.
Mi się nasuwa a propos stawiania na młodzież i patologii, która, co by nie mówić, swego czasu miała miejsce w Zagłębiu Lubin. Taki mecz z Rakowem Częstochowa, kiedy w Częstochowie Zagłębie przegrało zero do czterech i wówczas za kadencji Piotra Stokowca po powrocie właśnie szansę dostał Patryk Kuszta, który był kompletnie nieprzygotowany. Zresztą ci zawodnicy młodzi, nawet taki Tomek Pieńko debiutował, jeżeli mnie pamięć nie myli, w przegranym zero do czterech meczu z Wisłą Płock. Mniej więcej w tym samym czasie się to działo. Co do Zagłębia Lubin, myślę, że możemy już zamknąć ten temat dotyczący młodzieżowców, bo nie ma tu co rozprawiać za bardzo. Niemniej jednak Rozmawiamy o tym, jak prezentują się Miedziowi do tej pory po tych jedenastu kolejkach i ja uważam, że te dwadzieścia punktów, które podopieczni Waldemara Fornalika wykręcili, to jest rezultat ponad stan. O tym też napomknęliśmy w poprzednim epizodzie naszego podcastu, że nikt nie mógłby się obrazić albo narzekać, gdyby Zagłębie w tym momencie, na tym etapie sezonu miało na przykład cztery czy pięć punktów mniej i za to, jeżeli mamy za coś chwalić, bo za grę też trzeba spojrzeć prawdzie w oczy, że jak tak popatrzymy, jak prezentowało się Zagłębie Lubin w ostatnich tygodniach, to te mecze były przepychane kolanem, gra nie rozpieszczała, wręcz momentami nóż nam się otwierał w kieszeni, ale ostatecznie wyniki to było coś, co zdecydowanie broni podopiecznych Waldemara Fornalika i to jest taki mały plusik, którym możemy postawić, że ten gen frajerstwa został zażegnany, który niejednokrotnie w poprzednich latach w Zagłębiu Lubin się też objawiał, gdzie Zagłębie przegrywało takie mecze, w których przegrywać nie powinno, w których właśnie powinno dokładać bramkę, nawet jeżeli na to nie zasługiwało.
Zdecydowanie ten dorobek punktowy, patrząc na potencjał Zagłębia, no też na to, że były na początku sezonu jakieś te problemy kadrowe, nie wszyscy jeszcze tam dochodzili do, do zdrowia, widać też dużą pewność obrony po powrocie Sokratisa Dioudisa. No i gdy to wszystko sobie zbierzemy do kupy, no to chyba faktycznie możemy obiektywnie ocenić, że to jest wynik, może nie ponad stan, ale jest to wynik, który musi zadowolić wszystkich, no bo ten dorobek punktowy nie dość, że w tym momencie odzwierciedla potencjał Zagłębia, no to też, tak jak wspomniałeś, o te kilka punktów być może go delikatnie wyprzedza, no bo te mecze przepchnięte kolanem, no było ich kilka, no ale co by nie mówić, one były wygrane. Nawet nie tyle w ostatnich odcinkach, co myślę, że jeszcze w rundzie wiosennej zeszłego sezonu mówiliśmy sobie o, o tym, że, że faktycznie Zagłębie jest takie bardziej zdyscyplinowane i, i te mecze, które zazwyczaj za kadencji Piotra Stokowca, czy Dariusza Żurawia, czy nawet Martina Szeweli, tam gdzie gdzieś padały w końcówkach remisy i, i bądź też przegrywaliśmy te spotkanie, no to teraz, no wiadomo, może się zdarzyć, ale w większości przypadków jest tak, że potrafimy ten rezultat dowieść albo przynajmniej aż tak bardzo nie drżeć o, o wynik. I to też jest sztuką, żeby no, nawet wtedy, gdy nie idzie, no, zdołać zremisować bądź chociaż wygrać. I o tym też mm, wspomniał na, na łamach naszej strony w rozmowie z tobą Olek Kwiek, były piłkarz właśnie Zagłębia, że to, to jest właśnie mm, jedna z oznak dość dobrej drużyny. No i to, jak teraz oceniamy drużynę, to jest jedno. Pytanie, jak ocenimy ją wiosną, bo uważam, że teraz możemy sobie porozmawiać o wielu różnych za, przeciw gry Zagłębia, tego jak punktujemy, co robimy i, i wymyślać jakieś różne fikołki, ale na pewno ta część rundy jesiennej będzie całkiem inaczej wyglądała w naszych ocenach po zakończeniu sezonu, bo to jest teraz taki bardzo istotny punkt. Mamy, tak jak wspomniałeś, mamy drugą przerwę na kadrę. To jest o tyle istotny punkt w sezonie, że No teraz tak naprawdę będziemy mogli poznać, w którą stronę Zagłębie pójdzie w obecnych rozgrywkach. Czy też będzie takim szarym średniakiem, czy też będzie utrzymywało obecną średnią liczbę punktów zdobytych na mecz i będzie się kręciło wokół tego, nie wiem, czwartego, piątego, szóstego miejsca, bliżej też na może nawet podium, bo to też pewnie zależy od tego, jak się będą wyniki układały w końcówce. No co by nie mówić, na nasze szczęście, nawet przy tym, przy obecnym punktowaniu, przy obecnym układzie sił, naszym szczęściem jest to, że zazwyczaj te, te różnice punktowe pomiędzy zespołami z okolic tego czwartego, piątego, szóstego miejsca nie są w Ekstraklasie zbyt e, duże. No i dlaczego nie w tym sezonie? Więc Roman Kołtyn powiedział kiedyś, dlaczego nie Barcelona? Robert Lewandowski finalnie wylądował w Barcelonie, no to ja dlaczego nie w tym sezonie? Zróbmy coś fajnego, nie mówię oczywiście o jakimś mistrzostwie i w ogóle <laughs> nawet nie mówię o podium, ale bądźmy na tym chociaż czwartym miejscu, idźmy w górę, systematycznie rozwijajmy ten zespół i, i myślę, że, że wszyscy będą zadowoleni, bo jeśli będzie widać ciężką pracę, no to każdy rozsądnie myślący kibic, widząc nasze też mimo wszystko braki organizacyjne, finansowe, czy też strukturalne, będzie w stanie po prostu być zadowolony z tego, co jest.
Pamiętam, jak przed bieżącym sezonem, przed jego rozpoczęciem mówiłem, że poznamy odpowiedź w trakcie rundy jesiennej, czy problemy Piasta Gliwice jesienie w rundach jesiennych, kiedy zespół prowadzony wówczas przez Waldemara Fornalika zaliczał zdecydowanie lepsze rundy wiosenne niż te jesienne. I faktycznie wydaje się, że Zagłębie Lubin pod tym względem jest zgoła odmienne. Mówiłeś, że my możemy sobie teraz trochę pobajdurzyć na temat tego, jak prezentuje się Zagłębie Lubin, bo poznamy tę odpowiedź, jakie jest prawdziwe oblicze tego zespołu dopiero w rundzie wiosennej, czyli w przyszłym roku. Natomiast ja bym chciał jeszcze chwilę mimo wszystko porozmawiać na temat mankamentów, z którymi zmaga się Zagłębie Lubin. I tak prawdę mówiąc, zastanawiałem się chwilę przed tym, jak zaczęliśmy nagrywać nasz podcast, co też wskazać. I moim zdaniem jednym z największych jest gra skrzydłowych, to znaczy ani Damian Bohar, ani Kacper Chodyna, ani Mateusz Wdowiak, ani Tomek Pieńko, który od jakiegoś czasu jest desygnowany do gry na skrzydle. Z ich gry nie ma wymiernych korzyści do tej pory zespół Zagłębia. A drugi problem, o którym cały czas wspominamy, w zasadzie jest to temat przewodni naszych podcastów, to jest to, jak funkcjonuje środek pola Zagłębia Lubin, bo w dalszym ciągu mam wrażenie, że Miedziowi zmagają się z tym problemem, że Marko Poletanović i Damian Dąbrowski to są zawodnicy o niemalże takim samym profilu i Ja nie wiem, czy oni w końcu zaczną grać nieco inaczej i rzeczywiście przeprofilują się w pewien sposób i to zacznie funkcjonować lepiej. Natomiast w konfiguracji, w której gra Poletanović, Dąbrowski, ewentualnie jeszcze Tomasz Makowski, który tę formę w rundzie jesiennej ma całkiem przyzwoitą, niemniej jednak ten środek pola jest bardzo asekuracyjny, powiedziałbym, i moim zdaniem na dłuższą metę w końcu przestanie to zdawać egzamin. Przesłanki ku temu już mieliśmy.
Znaczy ja uważam, że już to nie zdaje egzaminu. Wspomniałeś na początku o formie skrzydłowych. Myślę, że nie ma tragedii. Przede wszystkim nie wrzucałbym do tego wora Tadeusza Wdowiaka, bo po pierwsze on jest za krótko, po drugie leczył kontuzję, a po trzecie no już jakieś liczby zrobił, mimo tego, że potrzebował tam zaledwie kilkadziesiąt minut do tego, żeby, żeby trafić do siatki. To rzecz numer jeden. Numer dwa, jeśli mielibyśmy indywidualnie kogoś skrytykować, no to wiadomo, wcześniej krytykowaliśmy Kacpra Chodynę, również krytyka pojawiła się przy Damianie Boharze, bo ich gra faktycznie może nie jest najlepsza. Tomka Pieńkę raczej bym rozpatrywał w kategorii dziesiątki, w kategorii ofensywnego pomocnika, bo na skrzydle no jest tak sobie, to musimy sobie szczerze powiedzieć, bo te mecze, które rozpoczynał od początku na pozycji skrzydłowego, były, no mówiąc wprost, słabe, ale jeśli mamy krytykować skrzydłowych, no to tak naprawdę zacznijmy od tego środka, bo w mojej opinii, w zasadzie nie tylko mojej, bo rozmawiałem też z kilkoma osobami, które trochę lepiej znają się na piłce niż ja, i są to, to trenerzy, no już, już raczej myślę taki w, w Polsce, w Polsce nie, nie są to anonimowe osoby, no że faktycznie ten cały, całe Zagłębie nie jest kompaktowe, nie jest, nie jest mobilne i ten środek pola niekoniecznie ze względu na zestawienie personalne, ale na to, jaki jest pomysł na grę, funkcjonuje tak, tak, a nie inaczej. Zwróćmy uwagę, że Damian Dąbrowski jest to piłkarz, który potrafi grać do przodu. Marko Poletanović również. Tomek Makowski też kilkukrotnie pokazał, że, że potrafi. Tutaj są jakieś błędy systemowe, które powodują, że Zagłębie jest takie trochę takie stłumione. Trochę wygląda tak, jakbyśmy mieli samochód z usterką w trybie awaryjnym, no i informacją na, na kokpicie, że możemy jechać maksymalnie osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, choć mamy powiedzmy dwieście pięćdziesiąt koni mechanicznych pod maską. No wiadomo, że samochód ma większe możliwości, no ale jest jakieś ograniczenie, które powoduje, że nie można przekroczyć pewnej bariery. Widzę coś takiego właśnie w Zagłębiu, że z jakiegoś powodu musiałby to zlokalizować już sztab. No Zagłębie nie jest w stanie wrzucić kolejnego biegu i jest bardzo statyczne. Piłkarze chowają się za, za swoimi rywalami. Zawodnicy na bokach mają bardzo mało miejsca. Też wcześniej, czy nawet Kacper Chodyna, czy Damian Bohar, oni byli w stanie wielokrotnie dawać więcej zespołowi, wtedy, gdy mogli się pojedynkować, kiedy mogli też dostać piłkę za plecy obrońców. No, Damian Bohar trochę inną charakterystykę ma, bo częściej schodził do środka z lewego skrzydła i uderzał na bramkę. No ale nawet w przypadku Kacpra Chodyny często gdzieś był, był w stanie zrobić bardzo dużą przewagę, dostając piłkę na wolne pole. Teraz tego nie widzimy, gdzieś tak trochę kisimy się. Nie jestem w stanie określić w tym momencie, co jest największym problemem w tym systemie, ale jeśli to tak dalej będzie wyglądało, no to coś będzie trzeba zmienić. Boję się tylko, że zmiana zostanie dokonana dopiero wtedy, kiedy Zagłębie gdzieś przegra dwa trzy mecze i, i będzie trzeba już coś po prostu zmienić. No, no myślę, że Miedziowi są na tym etapie, że widać, że to, co, co jest obecnie, to nie do końca działa tak, jak powinno, no bo w pewnym momencie zabraknie szczęścia, no i te mecze już nie będą kończyły się pomyślnie dla, dla nas. Pocieszające w tym wszystkim jest to, że przy tych naszych nawet uwagach do Waldemara Fornalika, czy przy uwagach ogólnie kibiców Zagłębia w kierunku szkoleniowca, no trener Fornalik jest dużo bardziej roztropny i inteligentny niż Piotr Stokowiec, bo Piotr Stokowiec po prostu upierał się i jak mantra brnął, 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 aż potem po prostu go zwalniano pierwszy i drugi raz. Zawsze próbował być najmądrzejszy. Nie wiem, czy, czy Filipie zwróciłeś uwagę nawet, że często nawet my dywagując o, o czymś, yy, znajdując jakiś problem, no potem on był eliminowany, więc no my może jesteśmy laikami, ale na pewno jeszcze zwracamy uwagę, trenerzy na pewno widzą więcej, widzą lepiej, mają do tego dużo lepszą bazę e, przygotowaną pod kątem merytorycznym, by, by ich ocenić, by ocenić swoich zawodników i ich grę. No i to mnie pociesza, że faktycznie jeśli będzie jakiś taki już tutaj punkt zapalny, no to trener zdecyduje się na to, żeby jakieś korekty wprowadzić. Być może korekty w ustawieniu, być może rezygnacja z gry dwoma defensywnymi pomocnikami, być może puszczenie delikatnie więcej ognia i, i na przykład ustawienie w środku na ósemce Tomka Pieńki, wyżej Bułecy, a tylko pozostawienie jednego zawodnika z tyłu. Wiadomo, że to jest bardzo duże ryzyko i na nie każdego rywala tak można grać. To, to, to ja, ja oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, no ale nie wiem, w tym momencie troszeczkę bredzę i szukam na, na szybko jakiegoś rozwiązania, bo coś zmienić trzeba. No a osoby mądrzejsze od nas muszą się tutaj określić, co to dokładnie będzie, no bo to jest zmiana, zmiana akurat, jeśli chodzi o sposób gry Zagłębia, no to jest coś nieuniknionego.
I ja tak tylko uzupełnię a propos środka pola jeszcze, że ja w przeciwieństwie do ciebie uważam, że Damian Dąbrowski i Marko Pletanowicz to już są tacy zawodnicy, którzy swoich przyzwyczajeń pewnych nie zmienią. I Damian Dąbrowski chociażby w meczu z Górnikiem Zabrze, kiedy Zagłębie Lubin pokonało Zabrzan dwa do zera, popisał się fajnym, otwierającym podaniem tej akcji, kiedy na listę strzelców wpisał się Serhii Bułeca, ale w dalszym ciągu to są zawodnicy, powtórzę się, niemal identyczni pod względem swojej charakterystyki i moim zdaniem dzisiaj w środku pola Zagłębia Lubin brakuje kogoś takiego, kim był Łukasz Łakomy, czyli zawodnik, który bardzo często szukał jakichś diagonalnych, otwierających piłek. Być może takim zawodnikiem miał być Marek Mróz, ale na dzisiaj jego transfer musimy określić zwyczajnie niewyp- niewypałem transferowym i mm, nie zdziwiłoby mnie, gdyby zimą bądź też latem przyszłego roku włodarze Zagłębia Lubin poszukali Markowi Mrozowi nowego klubu, choć pewnie jeszcze tak nie będzie, pewnie on otrzyma trochę czasu do tego, bo ten przeskok dla niektórych zawodników, czego on jest dowodem z pierwszej ligi do Ekstraklasy, nie jest taki łatwy. Słowo o transferach Zagłębia Lubin. Wydaje mi się, że to już jest ten etap rozgrywek, w którym możemy o transferach trochę porozmawiać, trochę podywagować, trochę pooceniać to, jakie ruchy latem Zagłębie Lubin przeprowadziło. To jest na pewno najlepsze okienko transferowe w wykonaniu Piotra Burlikowskiego po powrocie. To znaczy te transfery, które przeprowadziło Zagłębie Lubin, one się spinają, one od samego początku wyglądały na przemyślane i nawet jeżeli, tak jak powiedziałem, Marka Mroza możemy, możemy do tej pory oceniać negatywnie, bo nie spełnił on pokładanych w nim oczekiwań. Nawet jeżeli do Damiana Dąbrowskiego mamy trochę zarzutów, Serhii Bułeca to jest zawodnik, którego najwięcej pewnie byśmy chwalili. Do Juana Munoza, co do tego zawodnika, no to na razie nie jesteśmy w stanie wysnuć jakichś daleko idących wniosków, bo on po prostu grał za mało. Tak samo Mateusz Wdowiak. Mikel Kirkeskow to jest kolejny zawodnik. Tak reasumując to, co chciałem powiedzieć, to znaczy nawet jeżeli mamy zarzuty do tych co poszczególnych piłkarzy, to ostatecznie, jeżeli tak spojrzymy na to, czy oni podnieśli jakość zespołu Zagłębia Lubin, co nie było oczywistością w przypadku transferów w poprzednich okienkach transferowych, no to trzeba odpowiedzieć twierdząco, tak, oni podnieśli tę jakość i te ruchy na dłuższą metę w dalszym ciągu będą na etapie weryfikowania, czy one się sprawdziły, ale to okienko na taką czwórkę, czwórkę minus do tej pory myślę, że moglibyśmy taką ocenę w skali szkolnej wystawić.
Ja trochę odwrócę to, co powiedziałeś, Filip, bo w zasadzie przy każdym z zawodników, yy, którego wymieniłeś, no, że nie wiem, możemy wiele powiedzieć, ten, do tego mamy takie uwagi, ten to, ten tamto. No i pytanie, czy któryś z tych nowych zawodników super wniósł coś do, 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 do zespołu Zagłębia. Yy, Też jestem daleki od tego, by oceniać to okno jak na razie negatywnie, ale to też pokazuje bazę. Nie wszyscy sobie zdają, że tak w piłkarskich kuluarach yy, w Polsce no, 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 no niektórzy się podśmiechują, że mając takie środki, jakie Piotr Burlikowski miał w obecnym oknie transferowym, no to tak naprawdę ciężko było to okno popsuć, a widać, że nie wszystkie ruchy gdzieś tam są w stu procentach trafione. To, ja do tego piję, że w sytuacji, kiedy Piotr Burlikowski miał, powiedzmy, sytuację bardzo podobną jak pozostałe kluby w Ekstraklasie, no to naściągał nam szrotu typu Szczejku Dieng, Aleksandar Szczekić, John Chancellor. To były wzmocnienia na, na właśnie z pomysłu Piotra Burlikowskiego, Guram Giorbelidze, Tornike Gaprindaszwili. No, to są akurat personalia, których w, w mojej opinii uważam, dyrektor sportowy mógłby się wstydzić. W tym momencie No wiadomo, że właściciel dosypał bardzo dużo do, do kurka, bo do, do tutaj odkręcił kurek, dosypał bardzo dużo do budżetu. Sokratis Dioudis nie gra za darmo. Damian Dąbrowski również nie gra za darmo, więc tutaj te transfery gotówkowe plus pensje jest to coś pod kątem kosztów, czego w Lubinie nie było, wydaje mi się, że nigdy. Więc też to powinno wpływać bardzo mocno na ocenę tego okna. Ja nie oceniłbym tego okna negatywnie z jednego powodu, że jest jeszcze za wcześnie. Niemniej jednak uważam, że poszczególni zawodnicy powinni się bardzo mocno spiąć, no bo jak na razie wydaje mi się, że chyba tylko Mikkel Kirkeskov jest takim zawodnikiem, po którym można powiedzieć, że na tej konkretnej pozycji bardzo mocno wzrosła jakość. Czy mamy dużo lepszy środek pola niż mieliśmy w zeszłym sezonie? Śmiem wątpić. Czy mamy dużo lepsze skrzydła niż mieliśmy w zeszłym sezonie? No śmiem wątpić. Obrona z zeszłego sezonu. Więc to są takie niuanse, niuansiki, które e, wydaje mi się, że summa summarum raczej powinny no, dać nam jeszcze troszeczkę takiego spokoju, bo na tę chwilę ci nowi nie pokazali zbyt, zbyt wiele. Uważam, że najlepiej <laughs> na razie to liczbowo wprowadził się do zespołu no Mateusz Wdowiak, bo mimo tej kontuzji co miał, to strzelił, nie były to może jakieś...
Jeszcze Serhii Bułeca, Paweł, jest zawodnikiem, którego myślę, że możemy definitywnie pochwalić.
Tak, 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 tak. Zdecydowanie. On tam może...
Wiadomo, że on jest nierówny, ale to, co do tej pory zrobił, to daje perspektywę na to, że on w bieżącym sezonie, nie wiem, wykręci liczby na przykład pięć goli, pięć asyst, czy nawet lepsze. To nie będą wówczas złe cyferki jak na ofensywnego pomocnika.
Tak.
Jego stać na to, żeby kilku obrońców, kolokwialnie mówiąc, tam zamieszać w co poszczególnych akcjach. To jest zawodnik, który moim zdaniem zdaje egzamin, on przerasta tę ligę. Jeżeli będzie podtrzymywał tę formę i zdoła ustabilizować swoją dyspozycję, to uważam, że to będzie na pewno materiał na to, żeby stać się gwiazdą Ekstraklasy, bo o nim mówiliśmy kilka tygodni temu też, że on nie bez powodu robił bardzo dobre liczby nawet w lidze ukraińskiej, która jest od polskiej mocniejsza.
No, z tym, czy jest mocniejsza, to bym się kłócił. Potem tak naprawdę mamy kilka zespołów o dużo, dużo wyższym potencjale niż najlepsze polskie kluby, no i długo, długo nic. Ale tak, jak najbardziej się zgodzę, Serhii Bułeca jest to zawodnik, który no śmiało może docelowo myśleć o tym, żeby, żeby spróbować w lidze dużo mocniejszej niż polska ekstraklasa. No za, za ten ruch, nawet jeśli jest to wypożyczenie, no to tutaj pionowi sportowemu Zagłębia należą się pochwały. Jak na razie mamy sporo pożytku z tego, z tego zawodnika, czasem wręcz odnoszę wrażenie, że no nie do końca ma z kim pograć w piłkę. No i trochę takiej rąbanki polsko-ekstraklasowej jest za dużo jak na nerwy tego chłopa, więc ja mam nadzieję, że, że teraz jeśli może po tej przerwie reprezentacyjnej Miedziowi troszeczkę więcej dorzucą do w swoich meczach typowo takiego rzemiosła piłkarskiego, no to jeszcze Bułeca będzie w stanie pokazać się z jeszcze lepszej strony.
Do tej pory jest całkiem przyzwoicie, ale może być lepiej, jeśli chodzi o to, jak poczynają sobie podczas tej kampanii Miedziowi. To był pięćdziesiąty siódmy epizod podcastu MKSTalk, w którym rozmawialiśmy w składzie Filip Trokielewicz i Paweł Junory. Słyszymy się ponownie po spotkaniu z Jagiellonią Białystok. Trzymajcie się, hej!
Do usłyszenia, cześć.
M K S Zagłębie kropka P L. To my, wierni.